Cześć wszystkim, jestem Dasza. Dziś porównamy ułamki dziesiętne i zwykłe. Pierwsze trzy to ułamki dziesiętne. By je porównać, nie trzeba sprowadzać do wspólnego mianownika, bo go tu nie ma. Musimy pomyśleć, co ważniejsze, dziesiąte czy setne. Na przykład tutaj, tak. Wszędzie mamy całe części, są takie same. 12, 12, 0, 0, 28, 28. Więc porównujemy setne, dziesiąte, a nawet tysięczne. W pierwszym przykładzie mamy 1 dziesiąty i 5 setnych, a tu 5 dziesiątych i 1 setna. Co większe, co ważniejsze? Dziesiąte czy setne? Oczywiście dziesiąte, bo bliżej liczby całkowitej. Co po lewej, to większe. Więc jeśli porównamy 1 z 5, to 5 wygrywa. Mamy więc 12,51. W drugim przykładzie analogicznie szóstka jest taka sama, tak. Potem przechodzimy do setnych. Tu mamy 8, a tu mamy 9. Co będzie? Czyli nadal będzie dziewiątka, tak? 0,69 jest większe niż 0,682. W trzecim przykładzie też próbuję Was zmylić. Niby 173 to więcej niż 73. Tak, jeśli brać liczby całkowite. Ale w ułamkach dziesiętnych tu jedynka mniejsza niż siódemka. Więc 28 73 jest większe niż 28 173. W następnym przykładzie porównamy ułamek dziesiętny i zwykły. Musimy pomyśleć i sprowadzić jeden z nich. Zastanówcie się, który ułamek przekształcimy. Łatwiej sprowadzić ten ułamek do zwykłego. 0,8 to 8 podzielone przez ile? Przez 100. To są identyczne ułamki. Dlatego stawiamy znak równości. Przejdźmy do zwykłych ułamków. Tu musimy zacząć porównanie od mianownika. Czyli najpierw, czy mianownik jest taki sam, czy nie. Co w tym przypadku? Mamy ten sam mianownik, siódemkę. Świetnie. Teraz musimy porównać liczniki. Gdzie licznik większy, tam ułamek większy. 5 jest większe od 2, więc znak większości. Czyli 5 siódmych jest większe niż 2 siódme. Tu chcę Was zmylić. Czy 550, 55? W liczbach całkowitych tak by było, ale w ułamkach dziesiętnych 0 nie ma znaczenia. Chciałam Was podpuścić na wypadek testu. To też są identyczne ułamki. Mamy 0,55 i 0,55, zera nie mają znaczenia.
Kolejne ułamki mają różne mianowniki. Jeśli mianowniki są różne, musimy je ujednolicić. Jaka jest tu najmniejsza wspólna wielokrotność? No cóż, trzeba je po prostu pomnożyć, bo inaczej się nie da. Mamy tu 4, 11, wychodzi 33. 33 44, tak? A tu mamy 12 44. Mianownik jest ten sam, 44, ale musimy porównać liczniki. 12 jest mniejsze niż 33, więc będzie znak mniejsze, czyli 3 jedenaste jest mniejsze niż 3 czwarte. Ten przykład jest bardzo podobny do czwartego. Musimy więc przekształcić jeden ułamek na typ drugiego. Zwykły na dziesiętny lub dziesiętny na zwykły. Widać, że to 147 tysięcznych, nie? 147 tysięcznych. Co to oznacza? Równość. Kolejny przykład. Pół i 0,5. Sprowadźmy 5 dziesiątych do ułamka zwykłego. 5 dziesiątych, tak? 5 dziesiątych. Podzielmy teraz licznik i mianownik przez 5. Tutaj będzie 1, tak? A tutaj będą 2. Wychodzi 1 druga, 2 czwarte i 1 druga. Tutaj nawet nie musimy sprowadzać do wspólnego mianownika, choć robimy to jednocześnie. Tutaj można po prostu uprościć pierwszy ułamek, czyli dwójkę i czwórkę dzielimy przez 2. Wychodzi, że 2 przez 2 to 1, a 4 przez 2 to 2. Otrzymujemy 1 drugą, tak. Identycznie. I tutaj też identycznie. 3 czwarte i 5 ósmych. Jaka jest tu najmniejsza wspólna wielokrotność? To 8. Sprowadźmy 3 czwarte do mianownika 8.
Ile to 8 podzielone przez 4? 2. Czyli wszyscy musimy pomnożyć przez 2. 2 razy 3 to 6, a tu 8, bo 4 razy 2 to 8. Mamy więc 6 ósmych i 5 ósmych. Co jest większe? Mianowniki są takie same. To ciekawe. Teraz porównajmy liczniki. Gdzie licznik większy, tam ułamek większy. 6 jest większe niż 5, czyli 3 czwarte jest większe niż 5 ósmych. Tu mam dla Was trzy przykłady z liczbami ujemnymi. Spróbujmy, bo to też ułamki. Ale tu bawimy się liczbami ujemnymi. Co się dzieje z liczbami ujemnymi? Liczba ujemna jest mniejsza od dodatniej. Wyobraźmy sobie oś liczbową. Tu 0, minus 1, minus 2 i tak dalej. Tu mamy 1, 2. 2 jest większe niż minus 2. To takie przypomnienie. Mamy tu liczbę dodatnią, a tu ujemną. Patrz, to jest dość duże, tak? 6 co 10 niby więcej niż 29, ale że ujemne, dajemy minus.
Czyli 29 lub 8 większe niż 610 pół minus 610 pół. Skoczmy dalej. Tu minus 25 pół, a tu minus 8, 3. Obie to liczby ujemne. Gdy mamy ujemne, wszystko jest na odwrót. Gdyby to było, dajmy na to 25 i 8, 3, tak. Wtedy 25 większe niż 8, 3, tak? 25,5 większe niż 8, 3. Ale z minusem przed obiema jest odwrotnie. Ujemna idzie w lewo, tak? Wychodzi, że 25 bliżej zera niż 8. Dlaczego tak? Minus 8,3 jest większe niż minus 25,5. W tym przykładzie jest tak samo, czyli mamy minus 18 i 1 dziesiątą. Co to znaczy? Czy to więcej, czy mniej niż minus 51,2? Oczywiście więcej, bo bliżej zera niż minus 51. Zostały nam dwa ułamki. Mamy 0,25, czyli 0,25 oraz 1 czwartą. Spróbujmy rozłożyć 25 setnych. Czym właściwie jest 25 setnych? Podzielmy licznik i mianownik przez 25. Tu będzie 1, a tu 100 podzielone przez 25 ile daje? 25 plus 25 to 50. Wychodzi 4. 1 czwarta to to samo, czyli 0,25 to 1 czwarta. Jeśli już to wiedziałeś, daj lajka. 3 czwarte. Można sprowadzić do wspólnego mianownika lub uprościć 12 szesnastych. Przez co podzielimy wszystko? Na 4. W liczniku 3, w mianowniku 4. 3 czwarte to 12 szesnastych. Jeśli porównywanie ułamków jest łatwiejsze, daj plus w komentarzu. Rozwiążmy 5 przykładów i możesz iść na spacer. Minus 5,6 i minus 7,8. Co jest tu większe? Bez minusów. Jak moduł, tak? 5, 6 będzie mniejsze niż 7 i 8. Ale mówimy o liczbach ujemnych, więc odwrotnie. Czyli 5, 6 jest większe niż 7, 8, tak? Pamiętaj, 5, 6 jest bliżej zera. Czyli 0, 5, 6, a tu 7, 8.
Im bliżej zera, tym większa liczba. 2 trzecie i 3 piąte. Trzeba znaleźć wspólny mianownik. Jak to zrobimy? Mnożymy przez 5 i 3, wyjdzie 10. Mianownik będzie 15, bo 5 razy 3 to 15. Tu tak samo. 3 razy 3 to 9, mianownik też 15. Co większe? 10 15 czy 9 15? Mianowniki te same, liczniki różne. Gdzie większy licznik? Tu większy, więc znak większości, czyli 2 trzecie większe niż 3 piąte. Minus 7,5 oraz minus 7,38, co będzie większe, jeśli pominiemy minusy? 7,5. Ale tutaj jest odwrotnie, więc znak mniejszości, tak, czyli minus 7,5 jest mniejsze niż minus 7,38. Bardzo prosty przedostatni przykład. 4 piętnaste czy 2 piętnaste. Mianowniki są takie same, ale liczniki różne. Gdzie licznik większy, tam znak większy, tak? Tu 4 piętnaste jest większe niż 2 piętnaste. Nie ma tu minusa, więc nie musimy się mylić. A tu ciekawy przykład. Minus 5 dwunastych i minus 7 dwunastych. Chcesz? Zatrzymaj, napisz w komentarzu, co myślisz, co jest większe. I sprawdź się, jeśli nie patrzeć na minusy, tak? 5 i 7 dwunastych mają ten sam mianownik. 12. Licznik większy w drugim, tak? Ale ponieważ są ujemne, wiemy, że zawsze jest odwrotnie. Czyli minus 5 dwunastych jest większe niż minus 7 dwunastych. Jeśli film pomógł Ci lepiej porównywać ułamki, daj lajka. Wszystkiego dobrego. Pa, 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 pa.